Mamy tutaj, już niektórzy zauważyli, pajęczycę Teklę, ale proszę się nie obawiać. Ona spożywa jednego turystę tygodniowo. Wczoraj jadła, więc dzisiaj jest już najedzona.
Fajna zabawa, co?
Swojskie danie tanio i dobrze. No swojskie, no nie będę mówił, co to swojskie.
Poszedł jak dzik w żołędzie. To żmija czy zaskroniec? No a my szukamy tutaj żółwia błotnego.
Wszyscy wiemy, że kiedyś rynek miał zupełnie inną funkcję.
Aha, ha, ha. Uratowani, uratowani. Dzień dobry Państwu, Green Velo, dzień 10. Dzisiaj nocowaliśmy w Okunince, w takim pensjonacie, w takich domkach, można powiedzieć, pod palmami. No i pokażę Wam, jak to wszystko tutaj wygląda, bo no powiem Wam, że było fajnie tutaj nocować. Jest tutaj taka ogromna przestrzeń. Tu można sobie posiedzieć, tu można sobie posiedzieć, tu można grilla zrobić. Najpierw pokażę Wam tutaj wszystko z zewnątrz, jak wygląda, a później przejdziemy do pokoju. No i idzie się takim długim chodniczkiem. Są takie piłkarzyki.
Więc można sobie poharatać w gałę. Jest bilardzik. Jedna gra kosztuje 2 zł. No i jest ping-pong. Tutaj jeszcze rzutki, mapka. Kolejne miejsce do wypoczynku. Tutaj jakaś taka strefa dla dzieci, trampolina, kolejna jakaś tam wiatka z ławeczkami. No tu są nasze skitrane rowerki. Nawet hulajnogą można pośmigać. Dobra, idziemy do pokoju. My mamy pokój numer 3 i nie uwierzycie, jak tanio za to wszystko zapłaciliśmy. 101 zł za dwie osoby. No to najtańszy nocleg jak do tej pory. Wczoraj troszeczkę posiedzieliśmy na plaży, jakieś 4 godziny. Troszkę nas słoneczko złapało. No i fajnie. Dobra, wbijamy do pokoju. Pakujemy się powoli już do wyjazdu. Tu jak widać wszystko jeszcze w rozsypce. No, tu jest łazienka. Taka mała, ale wystarczająca. No, tu są wyrka. Tutaj robi się śniadanko. A dzisiaj jedziemy do Rejowca. A w pierwszej kolejności gdzieś tam przez lasy sobiborskie. Może uda nam się zajechać właśnie do tej hodowli żółwi błotnych, a potem już na Chełm, gdzie chcemy zobaczyć podziemia kredowe. Do zobaczenia później. Ej, ty wiewiórka, stop! Wiewiórka! Green Velo, dzień 10. Wyjeżdżamy właśnie z Okuninki. No i na pierwszy rzut, z tego co widzieliśmy na mapce, wjedziemy sobie do lasu i kierujemy się do miejscowości Żłobek. 2 kilometry za Okuninką jest taki stary krzyż, który jest zarazem kierunkowskazem i my jedziemy tam w prawo, w stronę Sobiboru i Sobiborskiego Parku Krajobrazowego. No, początek trasy jest dosyć ciężki. Są tu piachy, takie leśne ścieżki z korzeniami. O, drzewko i jabadabadu. 1,5 kilometra do najbliższego skrętu w lewo i miejmy nadzieję, że tam zacznie się jakiś asfalcik.
Przejdziemy tu bokiem może, co? No, jesteś w żłobku. Wróciłaś do żłobka, widzisz?
Ja od razu do przedszkola.
Chyba że tak. Miejscowość Żłobek, Sobiborski Park Krajobrazowy, a my z Okuninki przejechaliśmy 6 km. Tak więc dzisiaj jeszcze jakieś 80 do Rejowca, bo tam mamy nocleg w pensjonacie Rybaczówka. Okazało się, że właściciel tutaj tych domków w Okunince zna właściciela tej agroturystyki Rybaczówka. Sobibór Stacja, a tutaj po lewej stronie jest jakieś muzeum obozu hitlerowskiego, ale wcześniej jest jeszcze jakieś sanktuarium.
Bo to jest takie coś większego i tam wieża widokowa, krypta pod kościołem.
Mhm. Orchówek. Myśmy jechali przez Orchówek. A tu masz zaraz Muzeum Obozu Hitlerowskiego jakieś jest.
O, to jedziemy.
No fajnie ktoś pomyślał. Test na trzeźwość. A że dzisiaj jest poniedziałek, no to prawdopodobnie to muzeum i tak będzie zamknięte. No a my szukamy tutaj żółwia błotnego. Podobno jest ich tutaj dosyć sporo na wolności. A to widzę, że z rozmachem. Muzeum i miejsce pamięci w Sobiborze. Wejście. To tego tu tutaj nie było na pewno. To jest coś nowego. To nie wiem. Tam już chyba nic nie ma. Jedziemy sobie dalej szlakiem Green Velo przez Sobiborski Park Krajobrazowy, a my powracamy na drogę krajową numer 816 w kierunku przejścia granicznego w Dorohusku. I to już będzie przejście graniczne z Ukrainą. A do Woli Uhruskiej pozostało nam 17 km.
Kolejny postój. Tu coś jest w prawo, w lewo.
No.
A, mor.
Dokąd my zmierzamy teraz? Gdzie jest nasz przystanek?
Do miejscowości Zbereż.
A co tam jest?
To jest po prostu miejsce, przepraszam, Zbereże. To jest miejscowość w zasadzie na samej granicy nad Bugiem. Ja tak tylko sobie go tak, wiesz, zaznaczyłem orientacyjnie.
Według Google tutaj na terenie tego Sobiborskiego Parku Krajobrazowego znajduje się rezerwat żółwi błotnych. Natomiast jest on oddalony o około 3 km tam na wschód. Stwierdziliśmy, że nie będziemy tam wjeżdżać, bo i tak pewnie szansa na spotkanie takiego żółwia w jego naturalnym środowisku nie byłaby zbyt duża. Natomiast jeśli chodzi o schronisko, to sprawdziłem na Google'ach, że takie schronisko żółwi błotnych w Polsce znajduje się w miejscowości Urszulin w Poleskim Parku Narodowym, 50 km na zachód, także no bez szans, żebyśmy tam zajechali. A my tymczasem wjechaliśmy do przygranicznej wioski Zbereże. Tutaj tradycyjnie na gniazdku wita nas bocian. No i lecimy w kierunku Woli Uhruskiej, do której mamy jeszcze jakieś 12 km. A tuż za tymi drzewami po lewej stronie znajduje się Bug i granica z Ukrainą. Tak więc tam to się nawet nie zbliżamy. A dzisiaj ma być najcieplejszy dzień podczas naszej długiej, dwutygodniowej wyprawy szlakiem Green Velo. 29 stopni w cieniu ma być. Tak więc staraliśmy się wyjechać nieco wcześniej, aby możliwie przejechać jak najwięcej, gdy te słońce jeszcze nie będzie takie mocne. I jak ci się jedzie?
No.
Dobrze? No to dobrze. Co lepiej? Jest prestiż?
Moja psychika.
A weź tak stań na chwilę, tak? O, test.
Jeszcze opon był. <laughs>
Test tarcia.
Nie, no trzyma się to.
No, nałożyłaś sobie te spodenki rowerowe na siodełko, przez co jest podwójna pielucha.
Aha, ha, ha. Uratowani, uratowani. Bocian, bocian. Jak on żyje, to znaczy, że my też. <laughs> To był cytat z Seksmisji. Na 28 kilometrze dzisiejszej trasy miejscowość Bytyń. A tutaj pamiętam tą restaurację w Woli Uhruskiej, jeszcze parę kilometrów. Zajazd Gibson. Przerwa na lody w Woli Uhruskiej. Śmieszna cena za gałkę 4,50. Nie do pomyślenia cena na zachodzie Polski. Leszek zerówka. Kurde, to jest 50?
Podatkowo.
To jasne. Ale ekstra widoczki. Prawie jak w górach. Widoczki ładne, ale niestety droga jest tutaj piaszczysta, więc jedzie się ciężko. Głównie tył roweru zarzuca na lewo i prawo. No i już się zakopałem. Ale pustynia. A tak narzekaliśmy na pogodę na Podlasiu, że przez większość czasu towarzyszył nam deszcz. Tak teraz, jak typowi Polacy, narzekamy na palące słońce. No serio, dzisiaj ponad 3 dychy w słońcu. Ale drzewo, połowa drzewa, a jeszcze rośnie. Nie wiem, czemu nas tak prowadzi przez taką pustynię tutaj. Ojejku, jejku. Fajna zabawa, co?
Miejscowość Ruda-Huta, na liczniku 45 km, a do Chełma jeszcze niecałe 20. Jedziemy teraz wzdłuż drogi publicznej. Uwaga na miny! Miejscowość Poczekajka, a tutaj po lewej stronie właśnie taka poczekajka. Tutaj kolejna jakaś kapliczka.
Ile się da?
Dobrze, tak.
Przemyśla.
Od Suwałk. A pan?
Ja jechałem w tym Green Velo. Tam jak będziecie w Chełmie, a zwiedzacie czy tylko jedziecie?
Zwiedzamy.
To w Chełmie trzeba kościół, ten to wiecie pewnie jaki kościół, Bieluch drugi i nie pominąć dalej 400 metrów wieża taka wielka przy kościele.
No ja.
Trzy elementy.
Podziemia będziemy na pewno.
Proszę?
Podziemia na pewno będziemy zwiedzać.
Znaczy podziemia to mówię Bieluch. A jeszcze krypta jest w kościele, tam te bochy i tak dalej.
Tak.
To te trzy elementy trzeba zwiedzić.
Mhm.
I jak będziecie wyjechali z Chełma, już tam, już z Chełma wjeżdżali, tam staw będzie po prawej stronie, to nie jedźcie ścieżkami w lewo, w prawo, jak ten Green Velo prowadzi, bo niepotrzebnie 6 ileś kilometrów po piachach będziecie jechać.
A. Nie, my jedziemy dzisiaj na nocleg tam do Rejowca, więc drogą będziemy jechać.
Dzisiaj jechaliśmy.
A to nie jedziecie tak jak Green Velo?
Nie, musimy gdzieś nocować.
Staramy się, ale no chcemy nocować tam za Chełmem jeszcze, nie?
No to do Rejowca jest 13 km, no 15, zależy w którym Rejowcu, a do Krasnego Stawu jakbyście jechali asfaltem to jest 29.
No ta.
No ten zakręty to do 40 tym zakrętami Green Velo.
No. No to jutro już przez Krasny Staw. No i do Zamościa.
No ale jak będziecie w Rejowcu,
Tak.
no to trochę inaczej będziecie jechać. I z Krasnym Stawu też trzeba popatrzeć na mapkę, bo tam też drogi przez pola, to można nie jechać przez pola, te tylko sobie tak.
My drogą pojedziemy do Krasnego Stawu.
Ale później z Krasnego Stawu dużo zawijasów jest w takich polnych drogach.
No. Aha. No to zobaczymy, nie?
Tam na Zamość.
My to tak na bieżąco sprawdzamy.
No, a co to jeszcze? A! W Zwierzyńcu jest tam taki do spania, taki
2 hours later.
swojskie danie tanio i dobrze. No swojskie, no nie będę mówił co to swojskie. I, bo tam baby mają wajencję i im no jakiś fundusz dopłaca, dlatego oni taniej sprzedają.
A, dobra.
Poszedł jak dzik w żołędzie. Szanowni Państwo, dzisiaj 10. dzień szlakiem Green Velo. Zbliżamy się powoli do Chełma, a nawet bym powiedział, że szybko, bo jest dopiero godzina 12. Do Chełma jeszcze kilkanaście kilometrów. No i w pierwszej kolejności udamy się na podziemia kredowe. Podobno jest zwiedzanie o godzinie 14, więc na spokojnie sobie zdążymy. No i jeszcze trzeba będzie się przebrać w jakieś cieplejsze ciuchy, bo tam pod ziemią podobno jest cały czas tylko 9 stopni Celsjusza. Więc na pewno wjedzie jakaś bluza i kurtka. No a potem zobaczymy, co dalej. Tutaj nas pan trochę taki starszy podprowadził i poopowiadał co i jak. Parę wskazówek nam dał na jutro, żeby ominąć piaszczyste drogi, więc na pewno zwrócimy na to uwagę. Okszów. Same wielkie chatki tutaj były. A tu faktycznie to wszystko takie białe od kredy. Truskaweczki. Jakbyś sama se zerwała.
Wiesz co?
Masz jeszcze ładną. Ale słabe. Ogólnie.
Piach i robaki.
Chełmski Park Wodny. A na środku tam o, przed tym parkiem jakaś palma i wygląda na prawdziwą. No kurczę, ciepło tutaj także przyjęła się może. Jesteśmy już w Chełmie, w okolicy rynku. A tutaj jest taki wielki budynek. Parafia Rozesłania Świętych Apostołów.
Jesteśmy na rynku w Chełmie. Jest tutaj taki niedźwiedź wykonany z drewna. I co ciekawe, w herbie Chełma jest również niedźwiedź, ale nie wiem z jakiego powodu. A my szukamy teraz punktu sprzedaży biletów do podziemi kredowych. Jesteśmy na cmentarzu wojennym w Chełmie. Groby żołnierzy. Niestety dosyć sporo tego tutaj jest. A oto klasztor Bazylianów w Chełmie. Trzeba było wejść na taką dosyć wysoką górkę tutaj. A oto ogromna Bazylika Kolegiacka Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Chełmie. No ładna, ładna. A tam obok jest jeszcze wieża. Ciekawe, czy da się tam wejść do góry. A oto podejście na Kopiec Niepodległości. Po drodze są takie jakby stacje drogi krzyżowej. No i góra ta mierzy 220 metrów. No i tutaj jest taki fajny widok na miasto Chełm. A tutaj można jeszcze wejść wyżej do podnóży tego krzyża. No i jeszcze z najwyższego punktu widokowego w Chełmie panorama tego miasta. Fajnie.
Wszyscy wiemy, że kiedyś rynek miał zupełnie inną funkcję. Jest taka, w której nie było żadnych wagoników, nie było żadnych koni, niczego takiego. Jak widać, korytarze są wąskie.
Mamy tutaj, już niektórzy zauważyli, pajęczycę Teklę, ale proszę się nie obawiać. Ona spożywa jednego turystę tygodniowo. Wczoraj jadła, więc dzisiaj jest już najedzona.
Pojechanie tą drogą to nie był dobry pomysł. Nie wiem, czemu ten szlak jest oznaczony jako rowerowy. Przecież tu się jeździć nie da. Tam dalej trzeba było zawrócić. 1,5 metrowe pokrzywy, no i taka zabawa. To żmija czy zaskroniec? Gmina Rejowiec. A my musieliśmy zjechać tutaj na tą drogę publiczną ze względu na to, że ta ścieżka rowerowa biegnąca przez las była nieprzejezdna, a w międzyczasie na jednym z podjazdów łańcuch mi spadł. To jest nasze kolejne miejsce noclegowe, Rybakówka w Rejowcu. I idziemy w stronę łowiska jakiegoś tam.
Z tyłu jest drugi, pewnie większy.
No tu kilka jest tych stawów.
Mówię, pewnie w każdym inne ryby.